Srebrzyste sieci. Bardo, co to jest tam? Tam, tam o? Szepnął Wataru, wskazując na coś błyszczącego między drzewami. Mrówka zatrzymała się i zmrużyła oczy. Między dwoma starymi topolami, których korony sięgały wysoko w niebo, wisiało coś niezwykłego. Wyglądało jak świeżo utkana i idealnie symetryczna siatka. Wyglądało tak precyzyjnie, jakby ktoś właśnie skończył nad nią pracować. Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś tak delikatnego, a jednocześnie pełnego światła. Mruknęła Bardo, robiąc ostrożny krok do przodu. Wataru wyprzedził mrówkę, jakby od tego zależało odkrycie największej tajemnicy świata. Coś w tym miejscu było magiczne. Powietrze pachniało inaczej. Słodko i tajemniczo i nigdzie nie było widać rosy, która często zwiastowała nadejście czarodziejskich zjawisk. Przyjaciele przybliżyli się ostrożnie do błyszczącej konstrukcji, a im bliżej podchodzili, tym wyraźniej widzieli, że to nie jest zwykła siatka. Tylko nie dotykaj! Krzyknęła Bardo, ale zanim wybrzmiała ostatnia nuta jej głosu, ciekawość Wataru zwyciężyła nad rozwagą i dotknął siatkę całą dłonią naraz. Bardo bez chwili zawahania sięgnęła w stronę przyjaciela, a zaraz później obydwoje zaczęli delikatnie świecić i wibrować w rytm oplatających ich nitek niezwykłej pajęczyny. Cała misternie utkana konstrukcja zaczęła intensywnie drżeć, a chwilę później otworzyła się przed nimi jak wielkie srebrzyste wrota. Bardo i Wataru poczuli, jak ich ciała stają się lekkie jak piórka i unoszą się w srebrzystej mgle. Tańczyli bez żadnej kontroli, to w górę, to w dół i jeszcze raz w bok, jakby grawitacja kompletnie zapomniała, jak działać. Wokół nich przemykały cienie i światła, mieszając się w kalejdoskop szalonych kształtów, a oni słyszeli tylko delikatne brzęczenie diamentowych nici, które niosły ich coraz dalej i dalej od znanej starej topoli.
Świat wywracał się do góry nogami, tańczył i podskakiwał, a potem nagle wszystko ucichło. Gdy magiczne przejście dobiegło końca, stanęli na rozwidleniu dwóch zupełnie różnych ścieżek. Słuchaj, słyszysz? Zapytał mrówki Wataru, stojąc na rozdrożu dróg, jakby to, co właśnie się wydarzyło, było czymś najnormalniejszym na świecie. Tak, to wiatr. I jak możesz być tego pewna? Słyszę jego dźwięki. Czy wiesz, skąd przychodzi? Nie. A wiesz, dokąd zmierza? Nie. A jednak jesteś pewna, że to wiatr i chociaż go nie widzisz, rozpoznajesz jego działanie. To prawda, odrzekła wciąż zdezorientowana mrówka. Bądź więc dziś jak wiatr. Stwórz własny ruch, własny kierunek, nawet jeśli nie wiesz, dokąd cię to zaprowadzi, i nie oglądaj się za siebie. Poruszaj światem wokół siebie samej swoim istnieniem. Niech twoja obecność mówi głośniej niż twoje ślady. Dobrze, tylko powiedz mi, gdzie my tak naprawdę jesteśmy? I patrząc na urodawanego Wataru odrzekła, tylko bądźmy w tym razem, proszę. Przecież wiatr się nie obrazi i... Ale zanim zdążyła dokończyć zdanie, Wataru zniknął, wtapiając się w kolory na wybranej przez niego ścieżce. Bardo stała przez moment nieruchomo. Poczuła, jak coś ściska ją w gardle. Oddech stał się krótki i ostry, jak wtedy, gdy powietrze nagle robi się za ciężkie. Chciała uderzyć pięścią i krzyknąć, ale głos uwięzł gdzieś głęboko w środku. Szczęki zacisnęły się same, a nogi zadrgały, gotowe do uderzenia w ziemię. Trzy, dwa, jeden. Głęboki wdech, Bardo, rzekła do siebie. I później ruszyła powoli naprzód w towarzystwie delikatnie drżących, rozsypujących się gdzieniegdzie drobnych iskierek światła.
Znowu być uczniem? Pomyślała. I nagle ziemia pod jej stopami zaczęła się zmieniać. To, co przed chwilą było twardym gruntem, teraz przypominało miękki, pulsujący mech. Powietrze było gęstsze, słodsze, jakby ktoś wplótł w nie odrobinę wanilii, albo jakby ktoś... Dzień dobry! Powiedziała postać, którą dopiero teraz Bardo zauważyła siedzącą na gałęzi. Pomyślałam, że łatwiej będzie ci chodzić po miękkim. Smukła, wysoka postać rozłożyła ręce i zaczęła układać srebrne nici w coś przypominającego ścieżkę. Widzisz? Przepiękna ta droga, prawda? Bardo patrzyła, jak postać tka i tka, tworząc piękne wzory, a ścieżka przed nią zaczęła przybierać coraz to nowe zakręty i rozwidlenia. I coś w jej brzuchu podpowiadało jej, że gubi się jeszcze bardziej, ale gdy tylko próbowała coś powiedzieć, słowa grzęzły w jej gardle, jakby ktoś przyklejał je w jego wnętrzu. Nie obawiaj się, przerwała jej rozmyślenia postać z uśmiechem. Wiem, co robię. I tkała tak dalej, coraz szybciej i coraz pewniej. Gotowe! Klasnęła w dłonie, a zaraz potem usiadła ponownie na gałęzi i powiedziała. To mi się bardzo podoba. Idź, idź, teraz będzie dobrze. Ale mrówka nie bardzo wiedziała, dokąd iść. Przez chwilę stała też nieruchomo, a wnętrzu jej brzucha zaczęła wirować ciepła, ognista kula. Czuła się też dziwnie mała i cicha. Ruszyła w końcu dalej, aż dotarła do drzewa, którego liście rosły do góry nogami, a na ich spodniej stronie odbijało się niebo pełne kolorów. Widzisz? Szepnęło. Odbicie w niebie wyraźnie ci pokazuje, że powinnaś błyszczeć, świecić jaśniej, być bardziej widoczna. Pokazuje ci, że powinnaś zmienić kolor. Bardo patrzyła to na drzewo, to na swoje odbicie w niebie. Pokryta srebrzystym pyłem, lśniąca jak gwiazda. Tylko jaki kolor wybrać? Mhm. A po co ci moja odpowiedź, skoro nie słuchasz nawet siebie?
Coraz większe zagubienie sprawiło, że mrówka zatrzymała się i uparła głowę o chłodny pień drzewa. W myślach błagała, by wchłonęło ją w całości i gdyby nie szelest po jej prawej stronie, być może tak by się stało. Wyrwana jednak z zamyślenia, zamarła gotowa do ucieczki, ale zamiast niebezpieczeństwa ujrzała małą, świecącą kulkę, która wytoczyła się z pomiędzy srebrnych nici mostu, wyłaniającego się tuż przed nią. Kulka zatrzymała się tuż przy jej stopach. Trzykrotnie zmieniła kolor i zaczęła się śmiać. Tak, tak po prostu. Radośnie. Przybierając coraz to inne odgłosy, jakby świat sam chciał ją rozweselić. <laughs> Wszystko tu jest żywe! Zachichotała radośnie i zachęciła Bardo do wspólnej wędrówki. Trochę tak, jakby świat sam decydował, czego potrzebuje, pomyślała mrówka, kierując kroki tam, gdzie toczyła się kulka. Droga prowadziła ją przez łąkę pełną kwiatów, pachnących coraz to nowym zapachem. Czuła jaśmin i frezję, pomarańcze przeplatane zapachem niezapominajek, lotos i magnolie. Ale były też zapachy, których nie umiała nazwać. Stanęła i oddychała powoli, obserwując taniec barw. A gdy zamknęła oczy, wiedziona zapachem wszystkich kwiatów naraz, poczuła, jak słodycz zamienia się w gorycz, a zawrót głowy sprawił, że upadła. Przetarła delikatną skórę nieregularnym, wystającym kamieniem, pobrudziła sukienkę ziemią, aż w końcu zaczęła płakać. Łzy popłynęły same. Najpierw cicho i powoli, potem coraz to większym strumieniem, aż w końcu płakała tak bardzo, że cały świat wokół zdawał się drżeć razem z nią. I jakby po raz pierwszy usłyszała swój mocny, odważny głos, który wraz z drżącym światem wykrzyczał: sama wyznaczam kierunek drogi i wybieram najlepszy dla mnie zapach. To ja maluję swoje kolory. I jestem jak wiatr. Poruszam światem swoim istnieniem.
Podniosła się. Otrzepała sukienkę, a kiedy ostatnia z łez spadła na miękki i puszysty mech, usłyszała za plecami: I co? Jak było, Bardo? Potrafisz wymyślać lepsze niespodzianki. Odrzekła z pewnością i drżeniem w głosie. Wiesz, wiatr nie potrzebuje towarzystwa, by działać, a poza tym ja, ja przecież cały czas tu byłem. Podał mrówce rękę, a kiedy ich stopy znalazły się w miejscu rozdroża dróg, w miejscu, w którym się rozstali, ziemia zaczęła łączyć się w niewidzialne, delikatne, diamentowe nitki, które niczym pajęczyna wciągnęły Bardo i Wataru do środka, przenosząc ich z powrotem do starej topoli. Chodź, powiedział Wataru. A Bardo popatrzyła na niego z uśmiechem i powiedziała: Ja idę tędy. I wskazując kierunek wędrówki, zaczęła liczyć, ile razy powie dziś głośne tak sobie samej. Jeden, dwa, trzy razy, cztery, pięć, sześć razy, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden razy, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa razy, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć razy, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa razy, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa razy, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy razy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa razy, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem razy, dziewięćdziesiąt dziewięć. Dziękuję, kochani.